I moi drodzy, właśnie w tym Wielkim Tygodniu stajemy przed ogromną prawdą, że ja i Ty mamy kogoś, kto za nas oddał swoje życie. Jezus oddaje na krzyżu swoje życie za Ciebie, który znasz Go od najmłodszych lat, który uważasz się za Jego przyjaciela. Jezus Chrystus na krzyżu oddaje życie również za Ciebie, który być może nie znasz Jezusa. Może coś tam tylko o Nim słyszałeś. Ta świadomość, ona powinna wzbudzić w nas to pragnienie: ja nie chcę życia przegrać, ja pragnę to życie wykorzystać jak najlepiej. Ja chcę, żeby ono było przeżyte w najlepszy możliwy sposób, to znaczy chcę, żeby było przeżyte w sposób święty.